Padło hasło, robimy grilla. Takie tacki <laughs> mamy w domu. Zgniecione, ale to się wyprostuje, ale nie pomyśleliśmy, żeby kupić tacki. Dobra, muszę rozpakować, bo ojciec zrobił zakupy. Karkóweczka na grilla, jak złoto. Kukułki, w ogóle kukułki. Kukułki, te cukierki, to jest smak mojego dzieciństwa, naprawdę uwielbiam je. Jeszcze były takie kapitańskie. O Jezu, ale kukułki, najlepsza. Mamy to. Jest. O matko. Siemanko kochani, witam się z Wami w kolejnym vlogu. Już nagrywam, ale 12 minut już tu siedzę i do Was gadałam i stwierdziłam, że to jest lekka przesada. Bo opowiedziałam Wam wszystko, a niepotrzebnie, bo przecież będę vlogować, będziecie wiedzieć, co się dzieje. No powiem Wam, że pod względem Laury tańców dużo nam czasu zajmą teraz treningi, bo jadę do Łańcuta. Jadę jednak samochodem, bo jak usłyszałam, że autobus, bus 300 zł, wiecie, żeby za dwie osoby, żeby tam dojechać, plus czekać tam do wieczora, do 20 to jest pewnie minimum, a zanim się jeszcze wszyscy zbiorą, zanim stamtąd wyjadą, to ja to o 20 pewnie już w domu będę. Jak stamtąd wrócę autem i jeszcze jedna mama ze mną pojedzie z córką, więc towarzystwo będzie, nie będzie źle, będzie fajnie, bo to też taką trasę to fajnie jechać. Taką trasę, 3 godziny tam jest, więc od nas, więc nie tak źle. Do Warszawy jest dalej od nas niż do tego Łańcuta, ale jedziemy na Mistrzostwa Polski, a potem jeszcze podobno się Mistrzostwa Polski w jazzie kształtują. Ja nie wiem, jak moja córka to przetrwa fizycznie, psychicznie i czy w ogóle stresowo, ale myślę, że jest coraz lepiej. Cieszę się, że należy z jednej strony do formacji, się rozwija i występuje i przekracza swoje granice, a z drugiej strony nie wiem, czy to też troszeczkę nie za szybko i czy nie lepiej było na razie ją zostawić na zwykłych zajęciach, bez zobowiązań, jakichś zawodów i tak dalej, żeby sobie tam pląsała, ćwiczyła i żeby tak na maksa poczuła, czy to jest jej przeznaczenie, że ona chce tańczyć, bo ona chce i lubi, no jak to dziecko, ale wiecie, są dzieci, które no Stworzone są do tańca, a nie wiem, czy to Laury będzie taka pasja, pasja. Nie jestem w stanie tego stwierdzić. Bardzo to lubi, chodzi, jeździ, ale czy to będzie jakaś jej tam wymarzona pasja, że ona będzie chciała w to wszystko, czy to inwestowanie, no bo tańczenie w formacji jest dużo droższe, no bo stroje, no bo zawody, za każde zawody trzeba płacić też, wiecie, takie poświęcenie rodzica, że będzie jeździł z tym dzieckiem, no to jest takie wyzwanie, nie? Trochę większe niż chodzenie sobie tam na jakieś zajęcia, żeby dziecko się fajnie rozwijało i to. No ale na razie Laurka chce, więc niech chodzi. Niech szuka tej swojej drogi, co ona tam chce robić. No ale zobaczymy. Zobaczymy. Byłyśmy dzisiaj na bilansie. Laura ma niedowagę, ja to czułam po prostu, ale ona je. Ona tyle je, ale ona ma 1,30 m, 1,29 m. To dziecko ma, skończyło ledwo 6 lat. Naprawdę jest wysoka, wiecie, na tle dzieci w jej wieku. Tutaj przynajmniej co ma styczność, jest dość wysoka Laura. Dziewczynki rok starsze od niej są takiego wzrostu jak ona. No ale trochę mało waży, mimo że ona nie wybrzydza, to Antek bardziej wybrzydza przy jedzeniu, ale no chciałabym ją trochę podtuczyć. Tylko ona tańczy, ona się rusza, ona zrzuca, no ale jednak powinna troszeczkę więcej ważyć. No i musimy się bardziej skupić na rozciąganiu też takim w domu teraz. No. No i jeszcze akumulator nam siadł w aucie. Po prostu w tym miesiącu to mam tyle dodatkowych wydatków, że to jest niemożliwe. Na 14 idę do ginekologa i nie wiem, czy Wy też tak macie jeszcze do ginekologa. Nie, nie. Nie wiem, czy bardziej nie lubię chodzić do ginekologa, czy do dentysty. Chyba do dentysty. Ale powinnam tam już być w październiku. Już nie wspomnę o USG jamy brzucha, które budzi we mnie ogromny lęk po chorobie mojego taty i tak dalej. I od 3 lat się wybieram, się wybrać nie mogę, ale obiecałam sobie, że najpóźniej w czerwcu, bo też trochę teraz mamy, nie wiem jak to zaplanować, pójdę na to USG. No, jeszcze mój mąż jedzie jutro, zostaję sama z dziećmi, zostawiam i wyjeżdża na moje urodziny, 19 mam urodziny, a on jedzie do pracy, <laughs> nie no żartuję, musi jechać do pracy. Przy życiu trzyma mnie to, że jedziemy na wakacje w maju. To mnie trzyma przy życiu, bo mamy jak ja po prostu powpisywałam wszystko w kalendarz, to mówię, Jezu, chyba pierwszy raz marzę, żeby były już wakacje, żeby dzieci do szkoły nie chodziły ani do przedszkola. Pierwszy chyba raz, że będzie można wstać, o której się wstanie, że no mi trochę będzie ciężej, bo będę z dwójką dzieci, ale Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Poza tym, że u nas z lata zrobiła się totalna jesień. Więc dobra, kochani, zacznijmy tego vloga. Ja muszę coś zacząć tu ogarnąć. Coś, obiad ogarnąć też. Ale to tak o 12, już jest 11, zacznę ogarniać ten obiad. No trochę nam zeszło, byliśmy na bilansie, byliśmy tu, byliśmy tam. I tam. Nie wiem, dlaczego Antkowi się jeszcze tablet nie zablokował. Bo już mu ustawiłam kontrolę rodzicielską, żeby nie musieć tego czasu tabletowego pilnować. A mówię mu, zostaw sobie czas, bo Laura wróci, będziesz chciał grać. Nie, to nie. Bo on ma tak 2 godziny dziennie. No. Dobra. Kochani, idę działać. Jeszcze się tak zastanawiam, czy jemu już czas nie minął, a on na telefonie nie siedzi. Moim starym. Dostałam piękny bukiet od męża i dzieci, bo go nie będzie w moje urodziny, więc stwierdził, że mi przedwcześnie da bukiet. Pokażę Wam, jaki piękny. Dostałam bukiet. Patrzcie, jaki piękny bukiet. Śliczny jest. Tylko żal, że nie wieczny, ale jest przepiękny. Bardzo mi się podoba. Mąż pojechał z Laurą na tańce. Na szczęście, bo ja to po prostu no power. Teraz sobie coś pogadam z synciem, bo trzeba rozmawiać jak najwięcej. Będę prasować, będziemy sobie gadać. I byłam u tego lekarza. No i wiecie, Antek tak słyszał, że ten, no i zaczęłam mu tłumaczyć, no, czym zajmuje się ginekolog, no tyle o ile, żeby na głowę dziewięciolatka. I nie był za bardzo zadowolony z tego, że idę do tego lekarza. Nie wiem, o co mu chodziło. Nie wiem, może się bał, że nie wiem, rodzeństwo czy coś. No bo powiedziałam, no, że to jest lekarz, który jak kobiety są w ciąży, no to bada i tak dalej. Oczywiście wyjaśniłam mu, że nie będzie rodzeństwa, ale poszłam i wiecie, no i każda kobieta wie, jak wygląda wizyta u ginekologa. I robi mi USG, mówi wszystko pięknie i mówi mi, jakie dorodne, mówi mi, że mam dwa piękne pęcherzyki, że aż się prosi o bliźniaki. Ja sobie tylko pomyślałam, pierwsza myśl to była taka, wow, bliźniaki. Druga, nie, ban, totalny ban. Trzecia to już wiem, dlaczego mnie tak wszystko tu boli. Bo ja czuję co do dnia. A cztery to pomyślałam sobie, że czy jakbym się starała teraz o dziecko, czy bym miała świadomość, że jest szansa na bliźniaki, to bym się zdecydowała. Pytałam się męża i powiedział, że tak, że bliźniaki są fajne, on by się zdecydował. Teraz co wy, w ogóle nie myślę o dzieciach, Matko Święta, ale pierwsze, co sobie pomyślałam, że tyle par Stara się o dziecko. Tyle par chciałoby mieć dziecko i nie może mieć dziecka, a ja mogłabym mieć bliźniaki i w ogóle kolejne dzieci. No wiadomo, wszystko z rozsądkiem. No, ja osobiście, wiecie, gdyby co do czego przyszło, to jak przyjęłabym to dziecko, ale no, z informacji o ciąży nie byłabym jakaś, wiecie, bardzo zachwycona, bo mam już 35 lat, możecie pomyśleć, no to przecież jesteś jeszcze młoda, ale ja świadomie zostałam mamą, świadomie planowałam swoje dzieci, dzieci były planowane, chciałam zawsze dwójkę, chciałam zawsze parkę. I wiadomo, nigdy nie mów nigdy i gdyby to świat by się nie zawalił, ale nie byłoby mi lekko z tą myślą się oswoić. Wiadomo, wtedy to skupiałabym już, wiecie, to skupiałabym już myśli na tym, tylko żeby było to dziecko zdrowe, ale od razu przyszła mi też myśl o tych wszystkich parach, które się tak starają. I gdybym tylko mogła teraz przekazać ten dar, to oddałabym to swoje, wiecie, zdrowie i w sensie zdrowie takie, że mogę mieć te dzieci komuś innemu. I mam nadzieję, że jeżeli teraz ogląda mnie ktoś, to chciałabym tą energię tak wykorzystać i przekazać, że może to jest znak i mogę teraz tak myślą przekazać, że oby Wam się udało. Bo ja już podziękuję. <laughs> Ja już podziękuję. Mam dwoje cudownych, wspaniałych dzieci. Ktoś, kto nie może mieć dzieci, może w tej perspektywie pomyśleć, że i to jest niesprawiedliwe. To jest bardzo niesprawiedliwe, że ktoś pomyśleć, dostałeś informację nawet, że możesz nadal i <laughs> możesz podwójnie, mogłabyś mieć bliźniaki, a tego nie wykorzystujesz. Jest tyle par, które by kochały swoje dzieci. Wiecie, nawet to okrucieństwo, że ludzie, którzy źle traktują swoje dzieci, którzy porzucają swoje dzieci, mogą mieć te dzieci, a pary, które by te dzieci kochały, borykają się z chorobą, jaką jest, bo to jest choroba, bezpłodność i nie mogą tych dzieci mieć, mimo że się kochają, mimo że chciałyby tworzyć pełną rodzinę, pełny dom dzieci.
No co ja mogę? Mogę tylko skupić tak tą energię. Jeżeli ktoś mnie ogląda, to stara się o dzieci, to z całych sił teraz przekazać Ci tą energię. Może to jest śmieszne, ale gdybym tylko miała taką moc sprawczą, to no. Powiem Wam, że nawet, wiecie, takie, no jest pęcherzyk, wszystko fajnie, ale w ogóle takie dziwne uczucie mnie dopadło, jak usłyszałam, o, gdyby to było dziś lub jutro, to widzę tu bliźniaki, nie? Gdyby wszystko poszło i to było dla mnie takie, o, bliźniaki. Pierwszy taki dreszcz emocji, o kurde, o kurde, co to za info? A potem, no, nieźle. <laughs> No, takie info. Dajcie się ogólnie, dbajcie o swoje zdrowie, pamiętajcie o tym, żeby się badać, żeby ja za każdym razem, jak przychodzi ten czas w roku, w którym ja idę się badać, to tak myślę o tym wszystkim i kurde, ale mam taką kolkę, tak mnie wszystko gdzieś od kręgosłupa coś łupie. I zabieram się za prasowanie trochę i nie wiem, no chyba pojedziemy. Jak mąż przyjedzie, to zadecydujemy, ale Antek widzę, że jest w pełnej gotowości i nastawieniu, żeby jechać na nasze lodowisko, na spotkanie z hokeistami. No i chyba będziemy musieli jechać, a przy okazji byśmy odebrali laurki, okulary. Dobra, myśmy przyjechali po autografy, ale chyba byśmy musieli tu do rana się czekać w kolejce po te autografy naszych hokeistów, bo jest tyle ludzi, że ja jestem w szoku. Spodziewałam się, że będzie dużo osób, ale że tyle? Normalnie kadry by tylu nie witało Polski w piłce nożnej. Co naszych unistów chodzi.
Państwu, Szanowni Państwo, wiekopomna chwila. Nie mieliśmy przyjemności w Oświęcimiu na taką imprezę bardzo, bardzo długi czas. Szykowaliśmy tę imprezę, tak jak Państwu mówiłem, zaraz po tym, jak w Katowicach niejaki Mark Kalenikowas zamknął temat.
Przed siebie! Wszyscy razem, ręce przed siebie! Wszyscy cała hala! Wszyscy razem! To będzie ostatni raz! Wszyscy ręce przed siebie!
I uwaga! O! Jeszcze, jeszcze, jeszcze! I uwaga, bo będzie głośno.
Nasza Unia najlepsza w Polsce jest, najlepsza w Polsce jest. Nasza Unia najlepsza w Polsce jest, najlepsza w Polsce jest, najlepsza w Polsce jest. Nasza Unia najlepsza w Polsce jest, najlepsza w Polsce jest, najlepsza w Polsce jest. Nasza Unia najlepsza w Polsce jest, najlepsza w Polsce jest, najlepsza w Polsce jest. Nasza Unia najlepsza w Polsce jest, najlepsza w Polsce jest, najlepsza w Polsce jest. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam. Zawsze tam, gdzie ty. Budzić się i chodzić spać we własnym niebie, być tam. Zawsze tam, gdzie ty. Idą kibole. Idą kibole. Idą kibole.
Wszystkie.
Masz? Wszystkie. Ale czad.